No dobra, cóż, witajcie. Nie wiem, co się wydarzyło, moi drodzy, wybaczcie. Niestety, niestety nagle... E, znaczy, zaciął mi się na chwilkę komputer, tak to się wydarzyło. Natomiast no, nie spodziewałem się, że zacięcie komputera na chwilę wywali mi aż tak wszystko, tak? No, e, przed chwilą jeszcze rozmawialiśmy, przed chwilą witałem nowe osoby, które wchodziły. No cóż, no szkoda, bo już na pewno już pewnie większość osób naszego streamka nie znajdzie. No szkoda, no dobrze, szczęście w nieszczęściu, że wydarzyło się to w trakcie przerwy, więc jakby nie ma tragedii jakiejś olbrzymiej. Natomiast no, szkoda mi oczywiście, bo mieliśmy tam czat, rozmawialiśmy, komentowaliśmy, wszystkie rzeczy robiliśmy, a tu niestety, niestety, niestety nagle wywaliło. No ale dobra, nie ma co płakać nad e, brakami, nie wiem, internetu, komputera i wszystkich innych rzeczy. To było dość dziwne, bo mi się czasem zdarzało, oczywiście, że mój stary komputer lagował, zdarzały mi się różne problemy, ale tu, że nagle, e, tu, że nagle, nagle ten, nagle e, wywaliło mi na dwie minutki i już koniec wszystkiego, no to jestem lekko zaskoczony. Tymczasem, moi drodzy, no wracamy do konkursu.
Drugi był w porządku. Drugi, no najlepszy z tego, ale to też
Oj, dobra, czekajcie, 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 bo tu już leci ten, już leci Dawid Kubacki, już leci. E, no dobra, widzicie, widzicie, i akurat straciliśmy ten. Teraz mam Ren Nikaido kolejnym zawodnikiem i zaraz Granerud, no już szybko poszło, więc ten, słabo, słabo Kubacki, mówicie tak, no drugi na skok Kubackiego najlepszy, więc nie było to za dobrze. Nikaido też niezadowolony, bo to sto dwadzieścia trzy metry tylko. jedenasta belka startowa to jest ta belka, w której lecimy piąty, e, znaczy drugą, dru-, trzecią serię, tak?
i najniższa też nota.
No i cóż.
Dwa razy miał powyżej stu
Lecimy. Hej, ja muszę nowy kupon robić już, bo Leverkusen zjebało pierwszy mecz. A potem idę wódkę pić, mówi pan Damian, okej. Okay. Um, no cóż.
Przewaga dwudziestu sześciu i trzech dziesiątych.
E, a to z tym znajomym, co mówisz, że, że, że ten, że um, z tym znajomym, co mówisz, że miał, pro, no, że go rzuciła dziewczyna i tak dalej. No mam nadzieję, że będziecie mieli jednak dobre nastroje mimo wszystko. A mi niestety widzicie, live się wywalił, YouTube odmówił posłuszeństwa, komputer przyciął, no same problemy. Natomiast cóż, za chwilę Halvor Egner Granerud już siedzi na belce. Jemu tylko sto dziewiętnaście metrów wystarczy, żeby objąć prowadzenie nad Polakami i Japończykami. Szkoda, bo myślałem, że nasze drużyny obydwie Polacy.
Tymczasem, proszę bardzo, Granerud w powietrzu. To nie był wybitny skok Norwega, sto dwadzieścia jeden metrów, ale wystarczy. Chociaż patrzcie, liczymy punkty. O sześć dziesiątych punkta tylko Norwegowie nad Japonią. O. Norwegowie nad Japonią o sześć dziesiątych punkta. Także całkiem w sumie nie aż tak dużo, jak można byłoby się spodziewać. Natomiast no szkoda, że myśmy, szkoda, że myśmy odskoczyli od tej czołówki. No niestety, niestety. Natomiast
Sześć dziesiątych.
sześć dziesiątych przewagi Norwegów nad Japończykami. Wow. I za chwilę kończyć, znaczy nie kończyć, no kończyć może nie, e, ale bo to mamy ostatnią serię, to mamy tak samo jak w drużynówce tej ostatniej serii, ale lecimy po wyniku konkursu, a nie po wyniku klasyfikacji narodów, ale jest Manuel Fettner w żółtym plastronie, on będzie tutaj dla Austriaków oddawał ostatni skok, znaczy dobra, no jeszcze będą, jeszcze oczywiście Jan Herl, ale swój ostatni, swój ostatni, swój trzeci skok. Zobaczmy, jak Austriacy, jak Manuel Fettner, ten doświadczony zawodnik, sześćdziesiąt osiem i trzy kilometry na godzinę na progu pociągnął. No ledwo sto dwadzieścia metrów przeskoczył, co? sto dwadzieścia jeden i pół metra. siedemnaście i pół not od wszystkich sędziów, pięć punktów za wiatr zabrane. Austriacy będą nad Norwegami o dwadzieścia punktów, dwadzieścia jeden, ale nie powinno to jakoś powiększali tej przewagi. A za chwilę Laje i pozostali. Tak, wczoraj piłem z nim i dziś już dzwonił, że wieczorkiem powtórkę robimy. No dobra, ale to mówię, to dzisiaj wiesz, jak wczoraj piliście na smutno, mam nadzieję, że nie, to że jakoś tam się rozmawialiście, no to dzisiaj e, już powinniście, wiesz, jakoś bardziej pozytywnie, w sensie, bo mi chodzi o to, żebyście, wiesz, wiadomo, że, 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 że mm, e, można czasem, e, wiesz, e, że można czasem, e, wiadomo, po jakimś wydarzeniu tam chcieć pogadać, wyżalić się, ale też żebyście to nie przesadzali z jakimś takim smutnym, <laughs> smutnym siedzeniem. Ale dobra, dacie radę. Wolno odsunięty od kadry B. Będzie, będzie skakał w Fiskapie, o ile w ogóle będzie skakał. Będzie, będzie. Jest w tym komunikacie, panie anonimowy, że chyba do czasu, odsunięty od kadry B do czasu Fiskapu w Szczyrku, tak? Jakoś tak jest napisane. Więc no... E, więc wiesz, więc chyba to ma być skakać, ma trenować indywidualnie, tak? A podczas treningów na skoczni e, ma być pod opieką trenerów bazowych. Tak było w komunikacie.
Skoczni to jest przy progu, a potem dużo wiatru bocznego. Dostał zgodę na swój skok reprezentant Niemiec.
Dobra, dostał w końcu Stefan Laje zgodę na skok. Zobaczmy, wiatr boczny. Ciekawe jak to będzie, jak to zareaguje. osiemdziesiąt osiem i pół kilometra na godzinę, jakieś podmuchy tam były przewidywane. Hop! Ho, ho, ho. sto dwanaście metrów chyba tylko, co? sto dwanaście i pół metrów Niemca. Nie wiem, czy on doleciał do tej, do tej, do tej, do tej tutaj linii, żeby przeskoczyć yy, Fettnera. Nie. Niemcy tracą przewagę i, moi drodzy, jeden osiem punkta pod Austriakami. O kurde. No to się jeszcze może na, na podium po, pozamieniać. Laje słabiutko, no nie ma co ukrywać. Wow, no co tutaj się wydarzyło?
jeden i osiem dziesiątych punktu.
jeden osiem dziesiątych punkta. No to zobaczcie.
Też się zapowiada.
Co w rundzie finałowej.
Pasjonująco będzie w rundzie finałowej, bo to jeszcze, jeszcze nie wszystkie medale zostały rozdane, znaczy wiadomo, nie wiadomo jakich kolorów. Dobra, ja szybko robię ankietę w takim razie, no tamtą ankietę straciliśmy w sensie, no, no ale wiemy już, że Polacy nie będą, nie wygrają tego konkursu. Kto wygra? Dobra.
Rodzaju problemu, no bo ich przewaga jest
Wygra konkurs. Kurde. No wiadomo.
radził sobie wyśmienicie.
Dobra, widzę, że internet mnie tutaj lubi powalczyć. sto dwadzieścia sześć i pół metra Lowrokosa, moi drodzy, i mamy po pierwszej serii Słoweńcy, dobra, czterdzieści pięć punktów. Ehm, dobra, to kto na drugim miejscu? Słoweńcy już wygrali, na czterdzieści pięć punktów przewagi nad Austrią, nad Niemcami czterdzieści sześć, dobra. To zadamy pytanie, kto na miejscu drugim?
Punktu to jest ogromna różnica.
Kto będzie na miejscu drugim?
Umacniają się na prowadzeniu w konkursie duetów, umacniają się na konkursie w polskim turnieju.
Dobra. Czyli tak, Austriacy,
Bezdyskusyjnie
Austria, potem e, Niemcy, potem e, Norwegowie, co? Bo te reprezentacje mają jakieś szanse.
Wyraźną stratą do Japonii i wyraźną.
Czyli dobra, czyli Austria, Niemcy, Norwegowie, kto będzie na miejscu drugim? No okej, taka szybka ankieta, ostatnie skoki przed nami. Słowenia już wygrała ten konkurs, Austria, Niemcy, Norwegowie będą walczyli. Potem Japończycy są jeszcze niżej. A, dajmy tych Japończyków, mamy.
Bo już są na górze.
Bo już mają, bo mają teoretycznie, no dobra, no Japończycy, mamy cztery, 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 cztery opcje, więc dajemy. Przedskoczek, a za chwilę, moi drodzy, ostatnia seria tego konkursu.
Ale miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Niech ta rywalizacja dokończy się tak, jak to powinno być.
Okej. Więc czekamy tutaj na jakieś podmuchy wieczne, czekamy na tych. Yo, yo, Radek. Cześć panie Higgins, witaj serdecznie. Cześć panie Armagedon. Widzisz, dzisiaj Armagedon z komputerem jakimś, bo tutaj oczywiście, mówię, po, pozmieniało mi się, po, <laughs> pokręciło się. W sensie, nie wiem, wywaliło mi niestety streamek, e, więc e, wracamy. Miło mi was wszystkich jeszcze raz powitać serdecznie. Teraz krótka przerwa pomiędzy ostatnimi tymi skokami. E, miło mi, że ktoś jeszcze wpada e, ze mną tutaj pogadać, pooglądać wspólnie skoki, przeżyć te emocje. Szkoda, że nie aż takim dobrym wynikiem Polacy się odznaczą. Natomiast, no cóż, ee, no szkoda, że...
Alto Napoli to rewelacyjnie spisujący się tutaj.
W każdym razie dziękuję wszystkim, którzy są. O, dajmy tutaj tak, że mówicie, że, że piłka ręczna za chwilę. Ja wiem, próbuję tutaj założyć ten streamek w tle w piłce ręcznej, mecz o awans. No dobra, Polska-Słowenia to też będzie ciężkie starcie.
Ale skacząc tutaj powinien
Dajmy tak, piłka ręczna. O, okej, okay, nie wiem, Mistrzostwa Europy.
Laniszek, który pewnie zastanawia się, czy włożyć sobie buty odwrotnie może albo narty przód na tył, wtedy jakieś byłaby szansa na
Tak, tutaj śmieją się panowie komentatorzy, że Andrzej Laniszek się powinien teraz zastanowić, czy, czy włożyć nart odwrotnie, przód na tył, czy coś tutaj pozamieniać, no bo inaczej to, jeżeli tego już nie, jeżeli tego już nie, jeżeli tego nie zrobi, to na pewno wygra, tak? No, no tak się spodziewamy, że no, no Słoweńcy mają tam przecież czterdzieści pięć punktów przewagi, więc no ciężko by było, żeby nie wygrali tego konkursu, dlatego ja już pytam was o drugie miejsce.
Oj, zawsze mogło być gorzej. <laughs> Dobrze, że druga seria jest. No nie, no wiesz, w drugiej, do drugiej serii wchodzi dwanaście drużyn. To jednak w dwunastce, wiem, chodzi o trzecie miejsce, tak? O trzecią serię, bo w konkursie duetów mamy e, trzecią serię, tak? E, do ósemki trzeba wejść. No niestety, no ja myślałem, że my powalczymy. Myślałem, że powalczymy, że będzie tak, że będziemy się zbliżali, zamienimy, zamienimy Japończyków, będziemy piąci, czwarci, coś będziemy walczyli, ale jednak nie aż tak dobrze. No niestety. Tymczasem Franz Tate, moi drodzy, kolejnym zawodnikiem e, nad tym. Czy wiesz, gdzie leci mecz Polska-Słowenia? Na Eurosporcie, tak. Um, Pan Dopros Gaming chyba jest na każdym twoim streamku. No, jest jednym z naszych najstarszych też widzów i najwierniejszych, także oczywiście tutaj dużo trzeba oddać, dużo trzeba podziękować i dużo oddać um, pochwał, bo pan Hitgames ogląda nas regularnie od naprawdę wielu lat. To jest jeden z takich naszych najstarszych widzów. Jak jakiś czas temu widziałem, to jeszcze jakiś streamek na, na Facebooku chyba oglądał, także już w ogóle. sto dwadzieścia i pół metra, moi drodzy, Franza Tate'a. Nie jest to tak dobry skok jak poprzedni Amerykanin, wtedy skoczył sto trzydzieści i pół metra. Teraz dziesięć metrów krócej, ale faktycznie są, są przy, tutaj widzę e, no, przebłyski zawodników ze Stanów Zjednoczonych. A za chwilę Piotr Żyła. No Piotr Żyła miał dobry pierwszy skok. W drugim skoku sto siedemnaście metrów i to nam za, zabrało jakiekolwiek szanse na walkę o lepsze miejsca. No cóż, zobaczymy jak teraz. Ja jestem kibicem od urodzenia i kibicuję całe moje życie polskim skoczkom. No wszyscy kibicujemy. Ja jestem na tyle stary, że pamiętam jeszcze Adama Małysza, natomiast no nie jest to najlepszy moment. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra pierwszy, w pierwszej serii Piotra Żyły, sto siedemnaście w drugiej serii. Teraz niby wiatr pod narty, niby się tam kręcący. Pan anonimowy mówi, że w plecy. Jeszcze zobaczymy. Mi pokazuje na razie, że jak jest wiatr w plecy. O jeny, no dobra, kręci ten wiatr i boję się, że nie będzie za dobry. E, która Polska, mówi pan Jacek. No na razie, no szósta będzie coś, no. Jesteśmy w trakcie serii, więc ciężko powiedzieć, natomiast no myślę, że to nie będzie wysoko. Ja dziewięćdziesiąty trzeci rocznik, no to ja dziewięćdziesiąty piąty, to dość podobnie, to jeszcze lepiej niż ja pamiętasz Adama Małysza. No ja wtedy się dowiedziałem, że istnieją skoki narciarskie, no i faktycznie od razu moje, moja przygoda um, z, z skokami narciarskimi zaczęła się od wielkich wyników Adama Małysza. Co tu się dzieje? sto dziesięć metrów wystarczy Żyle, no ale to oczywiście nie chcemy tego, nie chcemy takiej odległości oglądać. Wiatr kręcił się w przodu, z tyłu, z boku, różne rzeczy. Jak Piotrek Żyła skoczy? osiemdziesiąt osiem kilometrów. Ojej, no ale zachwiało go po wyjściu z progu i jakoś skrót... <laughs> Dobra, co to było? sto dziesięć metrów? To nie było sto dziesięć metrów, to było... To było chyba mniej. Eee, ile to będzie? Lipnie w chuj. Żyła trochę słabo, no trochę beznadziejnie, szczerze powiedziawszy. sto sześć i pół metra, ja pierdolę. No nie, no dobra, przepraszam, ale sto sześć i pół metra na skoczni w Wiśle, gdzie biją rekord skoczni i rekord skoczni teraz wynosi sto czterdzieści cztery metry. sto czterdzieści cztery i pół metra Andreasa Wellingera. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra Piotra Żyły, sto siedemnaście i sto sześć i pół metra. Nie wiem, czy zabrakło siły, zabrakło pary, co to się wydarzyło, natomiast no jest to kompromitujący wynik, no i nie ma co ukrywać.
No dobra, szkoda, a za chwilę Ryo Kobayashi. On odwrotnie, leciał sto dwadzieścia siedem metrów w pierwszej serii, potem sto dwadzieścia siedem i pół metra w drugiej i zobaczmy, jak teraz w trzeciej serii poleci Ryoyu Kobayashi. Ile? No tak, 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 to jest, to jest, to jest tragiczny wynik. Kobayashiemu wystarczy dziewięćdziesiąt pięć metrów, żeby Polaków wyprzedzić. No myślę, że poleci dalej. Jest wysoko. To nie był idealny skok Kobayashiego, no ale poleciał na punkt K, poleciał metrów sto dwadzieścia, tak? No warunki są trudne, no ale kurde, no zobaczcie. W trudnych warunkach Kobayashi leci sto dwadzieścia metrów, a Żyła sto sześć. No to jest ta różnica, niestety. Niestety. Żyła najgorszy miał wiatr w plecy. Tak, wiem, panie X, X, że to nie jest do końca... No wiadomo, że obiektywnie miał słabe warunki Żyła, no. No nie wziął się to znikąd, no ale kurde, no taki skoczek powinien jednak, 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 jednak skoczyć te, na ten punkt K. Widzisz, jak są trudne warunki, to trzeba skoczyć jak Kobayashi, tak? sto dwadzieścia metrów. No i jesteśmy w domu. Um, a Żyła poleciał sto szesnaście, no to jednak jest sto sześć, przepraszam, nie sto szesnaście. sto sześć słabo, bo Żyła wskoczyła Żyła, tak. A i tak Polska będzie na szóstym miejscu. No tak, będziemy na miejscu gorszym niż się spodziewałem. Będziemy...
Delikatnie na zaciągniętym
No daleko będziemy. Ja myślałem, że będziemy jednak z tymi Japończykami walczyli i nawet ich na chwilę wyprzedziliśmy. Mieliśmy półtora punkta przewagi po dwóch skokach, tak? Czy trzech. Natomiast szkoda, że nie więcej. Tymczasem Norwegowie też mają problemy, ale niestety, no ale mają nabite punkty.
podobnie, chociaż serii sto trzydzieści dwa.
Okej, no nie zobaczymy raczej, nie zobaczymy raczej tak dalekich skoków chyba w tej, tej kolejnej serii, trzeciej, bo teraz mamy tutaj sto dziewiętnaście metrów Forfanga. Natomiast no, no dalej jest to, to jest skok, który jak najbardziej da mu, no, sto trzydzieści dwa metry Forfanga, sto dwadzieścia osiem i pół i potem sto dziewiętnaście. No nawet w trudniejszych warunkach Forfang też leci na ten punkt K. Będziemy przed Amerykanami. No, panie Anonimowy, tutaj pan Jan Wojtala dzisiaj mówił, że nie będziemy, więc to jest jakiś rodzaj, jakiś rodzaj e, zwycięstwa, co? <laughs> Andreas Wellinger. sto dwadzieścia siedem metrów w pierwszej serii, sto czterdzieści cztery i pół metra w drugiej serii. Ile poleci Andreas Wellinger? Pokazuje graf, że ma wiatr pod narty. Pokazuje, że może pociągnąć osiemdziesiąt osiem i pół kilometra na godzinę. Zobaczmy, jest wyżej, jest dalej. No, najdalej teraz, za sto dwadzieścia pięć metrów poleciał. Na sto dwadzieścia trzy. No tak, no, jak na tą trzecią serię to jest dobry skok. To ogólnie nie jest jakiś świetny, no ale zmieniły się warunki. Pogorszyły. sto dwadzieścia trzy metry Andreasa Wellingera da im prowadzenie nad Norwegią o punktów, moi drodzy, dwadzieścia sześć. No to widzicie. Świetny wynik, świetny, no, świetny ten drugi skok, sto czterdzieści cztery i pół, no ale i tych punktów nabite tyle, że, że Niemcy nad Norwegami spokojnie się uplasują. I zaraz zobaczymy, i zaraz zobaczymy, czy będzie, um, jak tu skoczą Austriacy, to będzie zabawa. Żyle miało w dupę, a nie w plecy, mówi pan Jacek. No <laughs> tak, no, Żyle chyba wiało, nie wiem gdzie, kurde, że, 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 że go tak zniosło. Ile lat będzie? Mieć cztery lata jakoś. O jeny, aż tak długo, nie wiem, czy aż tak długo streamujemy, no ale bardzo długo, tak. Jak będę starszy. Bardzo mi miło, oczywiście.
Podobny rezultat jak to, co wyskakał Wellinger.
Żeby dobić dziesięć lat. O kurde, stary, dziesięć lat to jest masa czasu. Natomiast no zobaczymy. Na razie mam nadzieję, że będziemy was interesowali różnymi fajnymi materiałami. Jak nasza ankieta? Austria na miejscu pierwszym. pięćdziesiąt cztery procent z was głosuje, że Austriacy będą drudzy. No mają największe szanse. Niemcy trzydzieści jeden procent, no ale nie poleciał Wellinger tak wybitnie, jakby mógł. Norwegowie oczywiście tam już bez szans, to piętnaście procent. I Japończycy, no to nikt nie zagłosował, ale nie ma się co dziwić. Okej, no zobaczmy. jeden przecinek osiem metra, dwa metry na sekundę. Ten wiatr taki ukośny, w plecy, ale ukośny w tej środkowej części zeskoku. Coś tutaj kręcące. Na razie czerwone światło.
Nie dał rady w sześćdziesięciu
Czerwone światło i schodzi Jan Herl z Belgii.
zapalić zielone światło.
Jeszcze Norweg i jeszcze, i jeszcze Słoweniec oczywiście. Przerwa, wieje. No wieje. Czerwony korytarz wieczny. Tutaj pokazany, pokazuje nam tutaj realizator ten oczywiście aparat, który mierzy, mierzy, mierzy te wszystkie czujniki wiatru. No zobaczmy. Czekamy na sygnał do skoku. Jak wybierasz słowa Trump o tym, że NATO to trup i U S A nie pomogą w razie wojny w Europie? No, to oczywiście głupota. E, natomiast no, ja po prostu też przypominam, panie Damianie, że trwa kampania wyborcza. Donald Trump powie wszystko, żeby wygrać i powie wszystko odwrotnie niż, niż, niż Joe Biden. Więc no, wiesz. A realnie jakby Donald Trump był prezydentem, to wymagał od reszty NATO, żeby płaciło więcej pieniędzy właśnie po to, żeby NATO nie było trupem, więc tam spokojnie. Ja uważam, że Amerykanie nie zmienią swojej polityki, bo Amerykanie to jest poważny kraj i oni nie zmieniają swojej polityki niezależnie kto wygra.
Z tyłu, z boku momentami przekraczają.
Tylko bez tego pan, jestem zwyczajnym dziadem. <laughs> Nie, no spokojnie, no ja tak, tak do wszystkich mówię, do młodzieży również, bo nasz kanał tam się wywodzi z rekonstrukcji historycznej, z sarmackich czasów, więc unaj to pan to jest tylko skrót od panie bracie, słuchaj. Także my tutaj się zawsze tak bawimy, ale oczywiście ten... Nie mówię, że każdy z was jest stary, tylko tak się śmiejemy.
Jakoś znacząco się te warunki nie zmieniły, bo dalej, dalej podwiewa.
Okej, dalej kiepski wiatr dla Jana Herla, no ale trochę słabszy. Mówią panowie komentatorzy, że nie zmienił się znacząco, ale jednak mniejsze są wartości. Jest zielone światło. No zobaczmy. Jan Herl poleciał sto trzydzieści dziewięć metrów w poprzedniej serii. Jak poleci teraz? osiemdziesiąt osiem i trzy kilometra na godzinę.
Za sto dwudziestym metrem.
Chyba wystarczy. Chyba wystarczy, żeby wyprzedzić Niemców.
To jest w tym wszystkim ważne.
No ale będziemy liczyli, bo to było na granicy tej zielonej linii. To jest sto dwudziesty metr, to jest... To jest odległość jak dokładnie? To jest, moi drodzy, sto dwadzieścia dwa i pół metra. No i teraz noty i wszystkie inne rzeczy. No moim zdaniem wystarczy, żeby Austriacy wyprzedzili Niemców. To akurat będzie ten metr wystarczający. Tam, dwa punkty. Dwa punkty różnicy między Austrią a Niemcami.
A mieli e, przewagę trzech i trzech dziesiątych w Polski duże nad drużyną.
Także mamy tutaj, e, jak, mamy tutaj przewagę. No i dobra. No i na końcu Słoweńc, Anže Lanišek. <laughs> On tutaj już nic nie musi zrobić. Słoweńcy mają czterdzieści pięć punktów przewagi po, po dwóch seriach, więc no po pięciu skokach na sześć. Więc Lanišek musi teraz tylko wylądować bezpiecznie, tak?
Te punkty lepsze
To jest jego główne zadanie.
niewiele, ale, ale tę przewagę nad
Jan Herl, moi drodzy, e, schodzi, teraz prowadzi oczywiście Niemiec. No, poleciał, oddał trzy fajne skoki. W tych, tych warunkach trzeciej serii łatwo nie jest.
Austria, Polska, zmęczone Finlandia.
Ja oczywiście poprawię.